Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i nie chcesz opuszczać tego filmu. Dlaczego? Po pierwsze, możesz wygrać FIFA dwadzieścia trzy na dowolną platformę. Jak to zrobić? Oglądaj dalej film, ale jedna z was, jedna z osób oglądających ten film, może właśnie ty, wygra FIFA dwadzieścia trzy na dowolną platformę, a dodatkowo przedstawię wam informacje, te pogłoski, plotki na temat tego, co będzie w Ultimate Team, bo wiemy już, co będzie w karierze, wiemy, jak wygląda gameplay, natomiast nie wiemy, co będzie w Ultimate Team i to wam właśnie przedstawię, przedstawię. Miłego oglądania. Tak jak my powoli budujemy hype na FIFA dwadzieścia trzy, tak samo robi to E A Sports, dając nam co tydzień, co dwa tygodnie informacje o najnowszej FIFA dwadzieścia trzy, która swoją drogą będzie ostatnią FIFA. Czy będzie numer dwadzieścia cztery? Tego nie wiemy, ale jeżeli tak, to będzie od innej firmy niż E A Sports, więc pewnie na FIFA będziemy mówili FIFA, a ten nowy produkt nie wiem, jak będzie się nazywał. No to będzie zagmatwane, w każdym razie przejdźmy do informacji o FIFA dwadzieścia trzy. Pewnie chcielibyście, żebym wam powiedział, co w Ultimate Team się zmieni. To pewnie już niedługo E A wypuści w trailerze, pokazując, e, najnowsze rzeczy, ale mogę, e, wam powiedzieć o tym, co na Twitterze krąży jako plotki odnośnie trybu Ultimate Team. Tak jak mówię, to co teraz słuchacie nie mogę wam potwierdzić ani powiedzieć, że tak rzeczywiście będzie, natomiast źródło, z którego korzystam, zazwyczaj jest bardzo celne. No i pierwsza, najważniejsza rzecz zmian w FIFA Ultimate Team dwadzieścia trzy to zmiana chemistry, czyli zgrania. System zgrania w FIFA dwadzieścia trzy zostanie całkowicie przebudowany, no i teraz według informacji prawdopodobnie nie musicie już mieć Mbappe i połączonego z nim Di Marii czy Messiego, ale wystarczy, że macie z przodu Mbappe, z tyłu gra w bramce Donnarumma, a z nim gra Marquinhos i ci trzej zawodnicy ze sobą będą mieli połączenie po klubie, dzięki temu będą mieli trzy maksymalne gwiazdki, jakie będą mogli mieć w zgraniu. Będzie można mieć zero gwiazdek w zgraniu, jeden, dwa albo dwa, albo trzy i wtedy to zgranie będzie znacznie większe, no i najlepsze, dzięki czemu zboostuje wam statystyki zawodnika. A co jeżeli będzie zero gwiazdek? zero gwiazdek nie wpłynie na waszego zawodnika ponoć i po prostu będzie to zgranie na poziomie zero, ale nie będzie odjętych statystyk zawodnika, więc będzie on na swojej tak zwanej bazowej karcie. Tak jak w FIFA dwadzieścia dwa mielibyście kogoś na pięć zgrania. Oczywiście ikony i karty Hero będą na pełnym zgraniu i stawiam, że jeżeli będzie ta nacja, to dodatkowo będzie dawała waszej drużynie dodatkową gwiazdkę. To jest właśnie ciekawostka, o której jeszcze nie wiemy i nawet nikt się nie wypowiada. Co jeżeli dodamy ikonę, no bo, e, tak jak pamiętamy, ikonę, nieważne gdzie ustawiliście, zawsze dawała wam z kimś zgranie. Tutaj będzie to w nieco innym stylu, no ale mam nadzieję, że będzie ciekawie i nie mogę się doczekać tych informacji, które już oficjalnie do nas wypłyną. W takim razie zapytacie pewnie, co z pozycjami, czy będzie trzeba kogoś cofać? No, w-, przy takim systemie zgrania raczej nikogo na S P D z napastnika nie trzeba będzie robić. Natomiast według źródeł, e, zawodnicy będą mieli dwie Pozycje, na których mogą grać. Na przykład będzie ktoś mógł grać na prawej obronie, jak i lewej obronie i tam będzie miał główne zgranie. Tak samo na przykład stawiam Messi, będzie mógł zagrać na prawym skrzydle, jak i gdzieś na środkowym napadzie i tu, i tu będzie on na pełnym zgraniu, więc to bardzo fajna nowość i nie będzie teraz kombinowania, przesuwania kogoś na S P D, na napad, żeby to połączyć, tym bardziej, że system zgrania się zmienia. Z ciekawostek było widziane logo Marvela, więc to też ciekawe, jak będzie wyglądała współpraca Marvela z Fifą. Czy będziemy mieli jakichś niesamowitych zawodników z super O P statystykami? Nie wiem, ale też na to czekam. Stawiam, że spora część z Was, spora część spostrzegawczych widzów już zauważyła, ale nowym sponsorem kanału zostaje fuksiarz kropka p l, którego możecie pewnie kojarzyć ze współpracy czy to z kanałem sportowym, czy z Krzysztofem Stanowskim. No i ja też rozpoczynam z nimi współpracę. Dlaczego Fuksiarz, zapytacie? Po pierwsze, zakład do pięćset złotych bez ryzyka i bez konieczności obrotu. Do tego na przykład coś dla stałych graczy, czyli obstawiacie kupon, jest dwubramkowe prowadzenie danej drużyny i już nie musicie się o nic bać, bo macie early payout, więc to jest fajna opcja. No i mam nadzieję, że ja razem z Wami będziemy stawiać tylko na dobre kupony, będziemy robić wygrywające kupony. No i życzę Wam tego wszystkiego. Jeżeli chcecie się zarejestrować, macie oczywiście powyżej osiemnastu lat, to zapraszam, legalny polski bukmacher fuksiarz kropka p l. No i co? Ja też muszę jakiś kupon dla Was przygotować i Wam pokazać na start współpracy. No i zaczyna się Premier League, więc nie mógłbym zacząć od innego kuponu niż zrobionego właśnie z Premier League. Zaczynamy spore wzmocnienia niektórych klubów, gwiazdy dołączające do Premier League. To jest to, więc stawiam kupon. Myślę, że na początek, na start, trzy zwycięskie zespoły, jak Wam wskażę i za pięć dych to obstawimy, to będzie perfekto. No i na start Crystal Palace kontra Arsenal o dwudziestej pierwszej piątego. Nie wiem, czy jeszcze zdążycie to obstawić, natomiast ja obstawiam na Arsenal spore wzmocnienia. Ciekawy nowy brazylijski napastnik, który no jakby miał formę, więc dlaczego by nie? Stawiamy na Arsenal jeden osiemdziesiąt dwa. Na wyjeździe co prawda z Crystal Palace, ale postawimy. Tak patrzę na sobotnie mecze i na przykład jest ciekawa opcja Newcastle z Nottingham Forest, ale ten Nottingham, powiem Wam, te pięć czterdzieści to jest w ogóle bardzo kuszące, żeby postawić na nich, natomiast ja chciałbym postawić na coś bardziej realnego, czyli kolejny mecz wyjazdowy, yy, drużyny z Londynu, czyli Chelsea. No i mam nadzieję, że Chelsea yy, dociągnie jeden sześćdziesiąt pięć na Chelsea i dokładamy coś z niedzieli. Powiem Wam, tak patrzę, czy, czy, czy mój Manchester United z Brighton gra, ale nie, nie, nie. jeden trzydzieści sześć Manchester City z West Hamem, chociaż ten West Ham, powiem Wam, że taki remisik to To nie, nie jest nic wykluczonego, no ale jednak jest to City, więc ja stawiam pięć dych, no i mam nadzieję, że taki kupon siądzie, czyli mamy Arsenal, Chelsea i Manchester City na start Premier League. To jest mój kupon, potencjalna wygrana sto siedemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt, ale na spokojnie, na start wystarczy, a wy rejestrujcie się z linka na dole, no i mam nadzieję, że będziemy stawiali dobre kupony. No i jedno z ważniejszych rzeczy, o których się mówi, które, no, że tak powiem, przeciekły, to nowy tryb w Ultimate Team, czyli FUT Moments. Na czym będzie polegał? Na czym ten FUT Moments ma polegać? Właśnie na tym, żebyście w krótkich momentach mieli robić odwzorowanie czegoś, co stało się w prawdziwym futbolu, zrobienie tej akcji, strzelenie dwóch bramek w bardzo krótkim czasie lub jakiejś akcji, która gra będzie od Was wymagała. Ma być to szybkie, przyjemne, nie trzeba będzie grać pełnych spotkań. Kiedy skończycie robić to coś, gra ma się sama zakończyć albo będziecie mogli po prostu zakończyć dany mecz, nie musząc przy tym tracić czasu. Fajne, bardzo fajne, niestety tutaj minus, przynajmniej dla mnie, tylko w single playerze póki co jest napisane, że będzie można e, przy tym trybie pracować. Szkoda, ale może w przyszłości dojdzie do tego gierka online. Za wykonywanie zadań dostaniecie prawdopodobnie gwiazdki, które będzie można wymienić na nagrody, karty specjalne, których prawdopodobnie nie będzie w innych trybach, nagrody, no i oczywiście znacznie więcej tych e, nagród, e, może jakieś e, rzeczy do klubu, wiadomo, tifo i tak dalej, e, tego jest bardzo dużo, to teraz często jest promowane, ale te karty mogą być ciekawe. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak ten FUT Moments będzie działał i co będzie można w rzeczywistości tam e, dozbierać, czy jakieś paczki, e, czy będzie to wymagające e, przede wszystkim, że te wyzwania mogą nie wszystkim po prostu łatwo, nie wszyscy mogą łatwo je przejść e, i może będzie wymagało to skilla. Oczywiście wiemy też o nowych e, kartach Hero, Yaya Toure, Park Ji-sung i Carvalho. To są karty, które już są e, potwierdzone. Stawiam, że więcej, e, jeżeli będą pojawiały się nowe karty, będziemy mieli potwierdzeń dalej w rok, ale też niektóre karty z ikon stają się kartami FUT Heroes, więc są też downgrade'owane. Myślę, że cały taki obraz tych kart będziemy mieli niedługo, kiedy właśnie ten trailer Ultimate Teamu ma się pojawić, a ma się to pojawić jedenastego, więc już za tydzień. No dobra, było trochę o Ultimate Teamie. Ja sam mogę powiedzieć, że oczywiście grałem w, w tą wersję taką przygotowaną dla prasy i mogę wam powiedzieć, że grało się dosyć ciężko, zwłaszcza mówiąc, że pierwszy swój mecz, co prawda wygrywałem w pierwszej minucie już jeden do zera z legendarnym poziomem albo Ultimate, no w każdym razie wybrałem ten najwyższy, natomiast w tym meczu straciłem dziesięć bramek, strzeliłem trzy. To, jak komputer tworzy akcje, jest naprawdę już na innym levelu, ale to, co dla mnie było najważniejsze, piłka po odbiorze zostawała pod moimi nogami. Jeżeli tak będzie, to ja kupuję FIFA dwadzieścia trzy, naprawdę. Dodatkowo nowe rzuty wolne, których będzie trzeba się nauczyć, rzuty karne, które będzie trzeba wymasterować. To sprawia, że ta FIFA dwadzieścia trzy na początku oczywiście, jak każda inna, będzie ciekawa, e, będzie dużo materiałów o niej. E, mam nadzieję, że też na live będziecie się pojawiali, bo ja prawdopodobnie już dziewiętnastego bądź dwudziestego września będę mógł grać w FIFA dwadzieścia trzy Ultimate Team, tak jak było to w zeszłym roku, gdzie, e, no, parę dni wcześniej przed innymi mogłem grać, e, ze względu na to, że właśnie, że jestem w E A Game Changers i tam mamy taką możliwość. E, w tym roku prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent też tak będzie, więc, e, już możecie zapisywać w kalendarzu dziewiętnastego dwudziestego września na Twitchu u mnie, e, FIFA dwadzieścia trzy. E, no i oczywiście tam FIFA będzie rozdawana, tak jak w tym odcinku. No dobra, jesteście już na samym końcu filmu i chcielibyście dowiedzieć się, jak wygrać FIFA dwadzieścia trzy. Nic prostszego. Zostawiacie łapkę w górę, musicie pamiętać, żeby mieć zasubskrybowanego mnie, ale to chyba już dawno macie. I piszecie w komentarzu cokolwiek. Cokolwiek napiszecie w komentarzu, z losowy komentarz wybiorę. Możecie napisać coś mądrego, możecie napisać tylko kropkę albo siema kamyk i każdy komentarz biorę pod uwagę. Później wylosuję ten jeden szczęśliwy komentarz i FIFA dwadzieścia trzy na dowolną platformę ode mnie dostanie. Więc mam nadzieję, że Wam się podoba. Pamiętajcie o Fuksiarzu, wszelkie linki na dole. Także współpraca z Fuksiarzem się rozpoczyna, a my myślę, że w końcu w tym roku, y, nie będzie tak, że jeden mecz mi nie wejdzie, tylko będą wchodziły te mecze i moje kupony będą srogie. Miłego, e, obstawiania, oglądania. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!